Witajcie kochani, rozpoczynamy akcję Tour de Słoik. Siostry Elżbietanki wydają dziennie w swojej jadłodajni ponad 150 posiłków dla ubogich, bezdomnych, potrzebujących. I brakuje im słoików. Postanowiłem się włączyć i nie dać tylko swoje słoiki,
Gratis.
ale także pozbierać od ludzi, którzy mają chęć się podzielić tymi słoikami.
Gratis.
No i powiem wam, że to przerosło moje oczekiwania.
Cieszę się, że mogłam pomóc siostrom Elżbietankom.
Ile tu masz słoików?
Dużo.
Jeszcze tutaj są. Byłem zaledwie u dwóch osób, a już nie mieszczą mi się słoiki w aucie i muszę jechać zawieźć je siostrom na Ostrów Tumski. 50 słoików od pani Weroniki.
Dlaczego oddałam słoiki? Dlatego, że mam ich nadmiar, a są ludzie, którzy ich potrzebują i bardzo chętnie z nich zjedzą obiad, a siostry będą miały w czym je przekazać.
Słoik, takie niby nic, prosta rzecz, a jaką może przynieść po pierwsze radość, a po drugie przede wszystkim praktyczną pomoc. Siostry, które prowadzą taką kuchnię charytatywną, po prostu tego dzisiaj potrzebują bardzo. W związku z tym dla mnie słoik wydawałoby się nic, a dla sióstr, a zwłaszcza dla ich podopiecznych, którzy będą dzięki temu korzystali, to naprawdę po prostu dar na wagę dobrego posiłku i braku głodu.
Możecie na nas liczyć. Dobra.
Zdecydowałam się oddać swoje słoiki, bo usłyszałam, że siostry potrzebują pomocy, a bardzo ważne jest pomaganie, zwłaszcza w takich trudnych czasach. Mój słoik, wasze zdrowie.
Wiecie, to jest niesamowite, że u każdej kolejnej osoby, którą odwiedzam po to, żeby odebrać słoiki, widzę ogromny uśmiech i taki zapał do pomagania, co jeszcze bardziej mnie nakręca. Więc po prostu zacznij pomagać, zacznij, nie musisz zrobić czegoś wielkiego. Ja też nie uważam, że nie wiadomo co robię. Jeżdżenie po słoiki, oddanie swoich słoików nie jest jakimś wielkim bohaterstwem, ale naprawdę nakręca do następnego działania. A ten brzęk, ten szczęk tych słoików już po prostu od kilku godzin daje mi się we znaki, dlatego słucham sobie głośno muzyczki w aucie. Słuchajcie, to nie jest tylko tak, że odbieram słoiki, jak się okazuje, od osób wcześniej umówionych. Krótka historia. Pani Maria kilka dni temu pod artykułem o tym, że siostry potrzebują słoików, napisała komentarz, że ma prawie 50 słoików do odbioru na Gaju. Ja jakoś tego komentarza nie zauważyłem, nie umawiałem się z nią wcześniej i dzisiaj sobie przypomniałem, że ktoś tak napisał i postanowiłem w drodze na Ołtaszyn spróbować spontanicznie do pani Marii zadzwonić i zapytać, czy mogę po drodze odebrać te słoiki. Jak się okazało, akurat w tych okolicach czasowych, w których przejeżdżałem przez dzielnicę Gaj, pani Maria była w domu, zeszła do piwnicy, słoiki były idealnie przygotowane, zapakowaliśmy je w minutę.
Proszę Państwa, jak ktoś ma jakiś zapas słoiczków, to polecam, tak jak ja, oddać dla potrzebujących. No, dlatego, żeby zrobić coś dla innych gratis.
I kolejnych 50 słoików jedzie ze mną, już naprawdę te słoiki wysypują mi się na głowę.
Oj, oj.
Przyjechałam z Krościny Małej. Postanowiłam pomóc siostrom Elżbietankom i zebrałam razem z sąsiadami i przyjaciółmi około 130 słoików.